Temu, który pierwszy umiłował mnie, umiłował mnie, Jezus, tylko Jezus Panem jest.
Przybądź Duchu Święty i działaj w naszych sercach. Rozpalaj je do kochania Ciebie, Boga żywego i prawdziwego.
Z radością patrzyłeś poza mur. Uznałeś, że
Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Już dzisiaj chciałbym Was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na pierwszy piątek miesiąca. Pragniemy tutaj, w naszej kartuskiej świątyni, w parafii Świętego Kazimierza, zorganizować kartuskie uwielbienie. Każdy z Was jest serdecznie zaproszony. Niech to miejsce wypełni się Waszą obecnością. Niech to miejsce wypełni się Waszą modlitwą, Waszym uwielbieniem. W każdy pierwszy piątek miesiąca chcemy tutaj wspólnie się spotykać, aby uwielbiać Pana Boga, aby formować nasze serca, aby przygotować się na to najcudowniejsze spotkanie z Chrystusem Eucharystycznym. Zapraszamy Was do tego wspólnego i wyjątkowego dzieła. Co miesiąc będą pojawiali się nowi zaproszeni goście. Za każdym razem będzie pojawiała się katecheza, wyjątkowe świadectwo i przede wszystkim wspaniałe uwielbienie i możliwość spotkania Chrystusa Eucharystycznego w mszy świętej, w adoracji. Dla tych, którzy będą tego pragnęli, możliwość skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania. I choć Kościół na razie pusty, mam nadzieję, że już w ten najbliższy pierwszy piątek wypełni się właśnie Wami i wspólna nasza modlitwa będzie wyrazem uwielbienia w ten pierwszy piątek miesiąca właśnie dla tego, który jest naszym Panem i Zbawicielem, dla tego, który daje nam życie. Nie może Was tutaj zabraknąć. Czekamy na Was, pragniemy wspólnie przeżywać ten wyjątkowy czas. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.